W dzisiejszym filmie z Click Simulator oczywiście musimy sobie przetestować nowy update, który wprowadził, nie wiem co dokładnie, ale tu możemy sobie sprawdzić. Nową wyspę wprowadził, nowe pety na Space Worldzie, więcej miejsca w banku, jakieś ekskluzywy, jakiś nowy mega pet, jakieś tam bugi inne poprawili, takie rzeczy. No i teraz wszystkie worldy są na jednym serwerze, a więc jak teraz stepnę się tutaj, cyk, to nie będzie mi zmieniać serwera, bo wcześniej było tak na właśnie tej gierce, że zmieniał się serwer. No i to trochę trwało, wywoływało to dużo problemów, jakichś dziwnych, różnych, a teraz już tego nie ma. Jakby odbierzmy sobie na początku oczywiście tutaj gemy i w ogóle też jeden błąd zrobiłem, jakby prawdopodobnie dostałem mniej jajek ligowych, a nie, 3 dostałem. Dobra, to git, bo myślałem, że mniej trochę dostanę, bo nie wyjąłem wszystkich swoich petów z banku, ale i tak dostałem tyle samo. Tutaj dalej mamy tego jednego mega peta dalej. Ogólnie to zostawiałem na noc, żeby otwierać, ale przez noc wyleciały mi tylko 4 legendy. Mamy 3 goldy w ogóle, jakby może na początku właśnie to sobie spróbujmy przerobić na Rainbow, bo i tak teraz będziemy nowe jajko w sumie otwierać, a więc nie ma sensu kisić tych petów w ekwipunku. I jakby to, czy nam się uda, czy nam się nie uda, to nie ma większego znaczenia, bo i tak w tym nowym jajku są lepsze pety, tylko z tego co widzę mam jednego, musimy z banku chyba sobie wyjąć. Też więcej miejsca w banku jest, w ogóle nowy rebirth jest, ale na razie nie będę go robić, bo za dużo mam klików, żeby tyle zmarnować. Gdzie my mamy tego peta? Te dwa pety, tutaj mamy te dwa pety. Dobra, trzeba je oczywiście wyjąć. No i to jest w ogóle upgrade tego banku. W sumie moglibyśmy zrobić tak naprawdę ten upgrade, bo przydałoby się trochę więcej miejsca w banku. I teraz za milion jest jeszcze, no ale no tego już nie potrzebuję na razie. Na razie tyle nam styknie. Pójdźmy sobie z powrotem tutaj i na początku właśnie spróbujmy tego peta zrobić na 60%. No tutaj niestety może się nie udać, ale może się udać. Proszę przeleć, przeleć, przeleć. Dobra, na szczęście się uda. Jakby ten pet prawdopodobnie nie będzie jakoś super mocny w porównaniu do petów z nowego jajka, ale zobaczymy. Gdzie my tego Rainbowa mamy? Tutaj mamy tego Rainbowa, jakby 76 tylko takich jest, no to w sumie jest to rzadki pet, ale i tak go warto wrzucić, żebyśmy mieli oczywiście na radiencie tego peta jednego. Ile w ogóle kosztuje go wyjęcie za robuxy? 400 robuxów, tego możemy sobie jeszcze wyjąć w sumie. Zobaczymy w sumie, co z tym zrobimy. Jakby teraz może pójdźmy sobie w końcu na ten nowy world tutaj za 24 SP. Zobaczmy, co jest tutaj, ile tu jajko będzie kosztować. I czy może tu uda nam się trafić oczywiście kolejnego huge'a. Tutaj powiem wam, że ładne to jajko jest. No, takie ciekawe dosyć. No i tu jest oczywiście kolejny huge, tu jajko kosztuje 80 SX-ów. Dobra, jakby załóżmy może sobie pety na laka. Dobra, mamy pety na laka. Jednego najsłabszego sobie zdejmijmy i zamiast tego peta załóżmy sobie huge'a, żeby więcej kliknięć farmić. No i wtedy huge pet przejmuje moc najlepszego peta. No i może odpalmy sobie na razie takie zwykłe potki na powiedzmy jakiś czas, żeby trochę potwierać to jajko. Później na pewno dłużej to potwieramy. No i tutaj co jeszcze mamy do przetestowania? Bank sprawdzaliśmy, ekskluzywy, no to w sumie moglibyśmy sobie kupić jednego ekskluzywa. Mamy dużo gemów. Czemu nie? Kupmy sobie jednego ekskluzywa i otworzymy sobie go. Co tu jeszcze jest? Jakieś tam inne mniejsze zmiany, no nagrody ligowe, czyli jajka. Ogólnie na razie petów się nie da zdobyć za topkę, dopiero 1 grudnia czy tam 2 będzie dało się zdobyć. Ale dobra, na razie otwórzmy sobie tutaj to jajko za robuxy. 50 tylko takich jajek jest. Zobaczmy, czy nam to jajko urośnie. 1% mamy na to, że urośnie. No tak powiem wam, że Średnio to jajko rośnie. No dawaj, urośnij, proszę cię. No nie urosło. Zobaczmy, jaki pet nam chociaż wyleciał. Czy najgorszy nam wyleciał, czy może jakiś lepszy? Jakiś taki z okazji święta dziękczynienia nam wyleciał. Gdzie on jest? On jest tutaj i daje 60%. No to chyba nie najgorszy nam wyleciał. Wyleciał nam ten pet. Mógł chociaż ten pet wylecieć, no. Dobra, myślę, że więcej tego otworzymy, ale teraz weźmy się w końcu za otwieranie tego jajka. Pootwierajmy sobie na starcie tak w sumie nawet może z te 28 minut. I w sumie do indeksu możemy kolejne pety ogarnąć, bo trochę mi jeden widz pomógł z indeksem i mamy 329 petów. Może kolejny tier indeksu zrobimy w końcu. Dobra, ale tym zajmiemy się za chwilę. Ja w ogóle już myślałem, że tu Huge'a trafiłem, bo tutaj się pokazuje w tej tabelce tutaj, ale trafiłem ekskluzywa, tylko to też tak pokazuje. I tutaj ktoś trafił Huge'a przede mną. Może się uda nam trafić jakiegoś Huge'a. Dobra, ale niech to się otwiera w taki sposób. Dobra, i chwilę to jajko już się otwierało tutaj i wyleciały nam wszystkie te pety jakby, no, znaczy te normalne, nie goldy ani nic, ale zobaczmy, ile te pety dają. Ten daje dużo, 140 bilionów daje legenda. Powiem wam, że mocne są te pety. No i tych epików też nam kilka wyleciało, jakby duża szansa chyba na te epiki jest. No i tych też troszkę nam wyleciało. Już trochę w tym momencie tak naprawdę zrobiliśmy do indeksu. 338, brakuje nam tylko 12 petów. To jakbyśmy 4 te pety zrobili na goldy i później na rainbowy, to mamy cały indeks. Dobra, to na początku tym się zajmiemy jakby, żeby to ogarnąć. Tylko tutaj sobie te nagrody podbierajmy, bo tutaj są oczywiście dodatkowe gemy z Afriką. I to wcale też nie tak mało tych gemów. Dobra, wszystko zrobione, tylko musimy się wrócić w sumie na space, tutaj na spawna i wrzucić te wszystkie pety eventowe, żebyśmy mieli więcej miejsca po prostu. Tylko nie w taki sposób, żeby je wyjmować. Tutaj sobie musimy to zaznaczyć, żeby je oczywiście wrzuciło. I cyk, wrzucamy do banku. No trochę miejsca nam zabraknie, chyba jeszcze więcej będę musiał dokupić. Chociaż ja też mam dużo takich tutaj słabych petów, one już są słabe teraz. Mogę je w sumie sobie wyjąć i pousuwać, bo już się nam nie przydadzą. Dobra, no i wszystkie eventowe pety wrzucone, jakby teraz jeszcze pousuwam te słabe i będziemy mieć dużo miejsca. Dobra, i wszystko co miałem usunąć, to usunę, będziemy mieć plus 50 miejsca, czyli będziemy mieć 210 miejsca. Jakby myślę, że z taką ilością może udałoby nam się wbić top 100, żeby dostać peta, ale problem jest taki, że to rozdanie petów jest w sobotę, a w piątek startuje Pet Simulator i na pewno w Pet Simulatora długo będę grać i mogę zapomnieć o tym, ale spróbujemy. Dobra, teraz weźmy się za dropienie tych wszystkich petów. Niech nam wszystkie dropi tak, żebyśmy zrobili to na goldy i później na rainbowy. Dobra, i trochę powiem wam, że pootwierałem te pety. Myślę, że teraz jak przerobimy sobie wszystko na rainbowy, to co mamy, to będziemy już mieć. Brakuje nam 8 petów. To jeszcze trochę nam zabraknie, powiem wam, ale myślę, że damy radę. Jakby teraz chyba zrobimy sobie, no na pewno nie tego, tego zostawmy na razie. Tego na pewno na rainbow zrobimy. Dobra, przerobię to wszystko na rainbow, zobaczymy, ile będzie nam brakować do indeksu. Dobra, i poprzerabiałem wszystko, co się dało. Myślę, że i tak będzie nam trochę brakować, bo te pierwsze 4 pety nam się już wcześniej do indeksu zaliczyły, pomimo tego, że miałem zaznaczone usuwanie. Brakuje nam 5 petów.
Dobra, damy radę zrobić ten sezon jeszcze w tym filmie, znaczy sezon, indeks. Sezon mamy tutaj w sumie do odebrania jeden tier, dwa jajka tu mamy do odebrania. Jeszcze mamy 5 ligowych, dobra, to będzie sporo penik, jakby co w ogóle jest na końcu tego sezonu? 8 jajek, no sporo tych jajek, powiem wam, jest. Tutaj nam się w ogóle weekendowe zresetowały. 2000 jajek musimy otworzyć i na rainbow zrobić. No dobra, to te questy dwa zrobimy. No i tu jeszcze jedną legendę trafić. Dobra, no to porobimy ten sezon jeszcze trochę sobie. Jakby pójdźmy jeszcze pootwierać, żeby porobić jakieś radienty może. Niech nam to dropi w taki sposób. Postaram się porobić jakieś radienty jeszcze. Nie, może tego peta na radienta zrobimy na początku, a później jeszcze jakieś inne porobimy. Dobra, i trochę powiem wam, że już otwieram, trochę petów porobiliśmy, radientów i tego wszystkiego. Tutaj mamy takie pety, no i powiem wam, że te nowe są giga mocne. Zobaczcie, że on na Rainbowle daje 267 bilionów. Wcześniej mój najlepszy radiant chyba dawał tyle, więc przeskok będzie duży, jak zrobimy to na radienta. I teraz już nam chyba dosłownie dwóch petów brakuje do indeksu, dwóch nam brakuje. I może za chwilę nam się uda to zrobić, bo musimy sobie, już wam mówię gdzie pójść, musimy sobie pójść tutaj, tej maszynki i powinniśmy mieć do wyjęcia jednego i za 15 minut będziemy mieć drugiego i będziemy już mieć cały indeks. Znaczy później jeszcze chyba jest kolejny tier, tylko ten kolejny tier jest chyba niemożliwy do zrobienia albo bardzo trudny. Tutaj jeszcze jedną legendę musimy trafić, no te legendy są trudne do trafienia. Co mamy do odebrania? Tu mamy jednego spina, w ogóle zapomniałem kompletnie o tych spinach, jakby no i tak już nie zrobimy tego tieru tym jednym dziennym, ale w sumie zakręćmy sobie tym spinem, jak tego spina mamy. Zobaczymy, co tam ciekawego wyleci z tego spina, może mega petna wyleci, chociaż nie, niestety tutaj 10 tysięcy gemów. Dobra, możemy sobie jeszcze raz tym spinem zakręcić, ale więcej się nie opłaca jakby tym spinem kręcić, no bo tutaj dostajecie to samo, no tak naprawdę zarobiliśmy 10 tysięcy gemów za tego spina. Dobra, zróbmy to tak, że kupimy teraz te potki i postaramy się trochę dłużej potwierać i poczekamy, aż nam się ten indeks właśnie zrobi. Tutaj tą potkę sobie kupmy, tą potkę i może w sumie też kolejne ekskluzyw jajko sobie kupmy. Nie chciałbym tak tych gemów wydawać, bo chciałbym je zostawić sobie na potki i tak dalej, ale no trochę możemy wydać. I mamy też trzy te ligowe jajka, więc może na początku to sobie otwórzmy. Otwórzmy sobie trzy te ligowe, może tutaj nam huge pet wyleci, chociaż obstawiam, że na tego huge'a jest bardzo mała szansa. W ogóle ciekawe, czy jakbyśmy przerobili tego peta z tych jajek na golda, czy by nam się nie dodał do indeksu, o ile w ogóle da się go przerobić na golda. Może się go nie da, może się da. Jakby już mam na pewno więcej niż trzy takie pety. Czy da się go przerobić na golda? Nie da się go przerobić niestety. Dobra, otwórzmy jeszcze dwa te sezonowe i zobaczmy, czy tu nam wyleci coś. Tu jakoś tak się dziwnie to jakoś świeci, takie czerwone, a nie, to też jest takie. No to niestety tutaj jest tu ten słaby królik i tutaj troszeczkę chyba gorszy. Wydaje mi się, że tego Cozy Beara już mieliśmy. Chociaż one tyle samo dają, ale dobra, teraz otwórzmy najlepsze oczywiście, czyli Exclusive jajko, w którym jest oczywiście 1% na Huge Peta. I czy będzie ten Huge Pet? Zobaczmy, tutaj się kręci, kręci, jak zwykle to jajko strasznie długo, powiem wam, się otwiera. Uuu, jakiś lepszy nam wyleciał. On chyba 75% daje. Albo gorszy? Nie wiem w sumie już. Zobaczmy, który nam wyleciał. Wyleciał nam ten, który daje 75%. Dobra, to mamy już jednego peta do indeksu. I już mamy ten tier jakby zrobiony. Dobra, to cyk i teraz za 450 będzie kolejne 50 petów, ale tego tieru niestety już nie ma szans, że zrobię. Dobra, to w sumie teraz zróbmy tak, że trochę dłużej to potwieramy, żeby poprzerabiać jakieś te lepsze pety właśnie na radienty. Jakiegoś takiego, nie wiem, chociaż Uncommona?
Żeby zrobić na Radianta, żeby zobaczyć, ile te pety będą dawać. Niech się to potwiera tutaj właśnie dłużej na tej mapce i pomyślimy, co dalej robić. Tutaj znowu się pokazuje w tej globalnej topce, no ale... Znaczy topce, w tych otworzonych jajkach, ale niestety nie z huge'em. Dobra, niech to się otwiera w taki sposób. I powiem wam, że trochę długo zostawiłem to otwieranie jajek, zapełnił mi się cały ekwipunek i to tak naprawdę dwa razy, bo tu raz przerabiałem. Za to wszystko mam nadzieję, że uda nam się już zrobić jakieś mocne pety, żebyśmy w końcu poprawili naszego najlepszego peta. Jakby poprzerabiam sobie to wszystko, zobaczymy, jakie rainbowy nam z tego wyjdą wszystkiego. No tych uncommonów mamy dużo, ale z tych uncommonów też zrobimy lepszego peta niż nasz najlepszy, tak mi się wydaje. Tutaj rare'ów samych też dużo mamy w sumie. No i epików w sumie też coś się uzbierało. Tego epika to chyba już nawet na rainbowa jednego zrobiłem. Jakby zobaczmy, co nam tutaj wyjdzie. Tutaj dopiero możemy zrobić tego epika jednego. Ten epik w sumie giga dużo będzie dawać. Jakby zobaczmy, jak to wygląda tutaj. No mamy jednego epika, za 2 dni byśmy go dopiero mieli. To musimy trochę więcej tego ogarnąć. Dobra, przerabiam to wszystko, zobaczymy, jakie rainbowy nam z tego wyjdą. Dobra, i mamy wszystko poprzerabiane, zobaczmy, co będziemy mogli zrobić. No jakby rara byśmy po 17 godzinach mieli, no to trochę za długo. Tego na pewno będziemy mogli szybko zrobić. I jego sobie zróbmy, żeby był za... A niech będzie, że za 16 minut. No i mamy tego peta. No i dobra, i skoro musimy czekać, to wracam tutaj i tego już niech usuwa. I myślę, że minęło już tyle czasu, że raczej będziemy mieć do odebrania tego peta i przy okazji też wydropiliśmy, że wam pokazuję co. 4 legendy, a więc w sumie fart, że tyle nam się udało tego wydropić. Jeszcze potrzebujemy z 3 takich, żeby na Rainbow spróbować. Jakby no tutaj te sobie też przeróbmy, ale dobra, na razie mniejsza w to. Na razie pójdźmy wyjąć oczywiście naszego chyba Uncommona. Jak dobrze pamiętam, chyba Uncommona wrzuciliśmy, żeby był po jakimś czasie krótkim. Tutaj mamy tego, no i tutaj tego. Dobra, ile ten Uncommon teraz daje? Ten Uncommon na pierwszym levelu daje 469 bilionów, więc dużo. Musimy wbić mu 30 level i wtedy będzie dawać dużo więcej. 1 trylion, a więc mamy już kolejną liczbę. Dobra, wbijmy mu 30 level i wtedy oczywiście nasz huge pet będzie farmił więcej. Dobra, przerobię tutaj to wszystko, co mam, zobaczymy, czy jeszcze nam coś wyjdzie. Dobra, i coś jeszcze poprzerabiałem, zobaczmy tutaj, jak to będzie wyglądać. No, tutaj będziemy mieć tego peta po 4 godzinach. Dobra, to niech będzie po 8. I tego tak samo, to też niech sobie będzie. Dobra, ale dalszym progresem zajmiemy się w kolejnym filmie.